Premier Słowacji Robert Fico oświadczył, że władze Kijowa prowadzą Ukrainę do katastrofy, w której kraj ten straci terytoria i poniesie inne smutne konsekwencje. Swoje stanowisko przedstawił w przemówieniu udostępnionym w mediach społecznościowych. Fico zaznaczył, że nie podziela opinii zachodnich polityków otwarcie popierających wojnę. Wyraził również niezrozumienie dla odrzucenia przez prezydenta Zełenskiego propozycji zawieszenia broni. Według Fico żadne cele nie uzasadniają przelewania przez Słowian krwi nawzajem. Premier wyraził przekonanie, że władze w Kijowie wiodą kraj ku katastrofie, a stanowisko Ukrainy w sprawie ewentualnych negocjacji pokojowych z każdym dniem się pogarsza. Ukraina zapłaci za tę zachodnią awanturę ogromną cenę w postaci utraty terytorium i obecności obcych wojsk, zauważył słowackiego premiera. Dodał, że dąży do pokoju w sąsiednim kraju i proponuje Bratysławę jako lokalizację rozmów na dowolnym szczeblu.